Zaczniemy od małej rozgrzewki. Maszerujemy w miejscu, ramiona swobodnie lub na biodrach, jak Wam będzie wygodniej. Pilnujcie, żeby sylwetka była wyprostowana. Barki ściągamy do tyłu i swobodnie, delikatnie stawiamy stopy na podłodze, swobodny marsz w miejscu. I teraz będziemy maszerować bokiem w jedną i w drugą stronę. Małe kroki. Blisko siebie dostawiajcie stopy. Popatrzcie w dół, jak się te stopy ustawiają, czy są obie w linii, czy obie skierowane są do przodu, równolegle do siebie, czy są tutaj jakieś odchylenia. Pilnujcie tego i korygujcie. A na moim kanale też są ćwiczenia korygujące. Dzięki temu wyzwaniu też skorygujecie niektóre swoje wady postawy. Przynajmniej poruszymy je, żeby zaczęły wracać na właściwe miejsce. Wracamy do marszu w miejscu i teraz będziemy chodzić do przodu i do tyłu. Znowu na tyle, na ile macie miejsca. Jeśli ktoś się nie czuje komfortowo w ruchu do tyłu, to może tylko wykonać jeden krok albo podeprzeć się ścianą czy krzesłem, tak żebyście byli pewni, że jesteście bezpieczni. I znowu patrzymy w dół, jak ustawiamy stopy, w jaki sposób te stopy tutaj na tej podłodze lądują. Będziemy teraz odstawiać na przemian prawą, lewą nogę. Staramy się, żeby dolna część ciała, biodra, były tutaj jak najbardziej ustabilizowane, czyli nie w ten sposób, tylko mamy ciężar ciała na lewej nodze, ciężar ciała na prawej nodze. Także powoli odstawiamy nogę, tak aby trzymać sylwetkę dalej, jak najbardziej w pozycji pionowej, nie w ten sposób. No i po co takie ćwiczenie znowu? Wzmacniamy kostki. Tu pracują biodra, mięśnie nóg. Czyli pracujemy nad poprawieniem naszej równowagi, kontroli naszego balansu. Teraz barki. Z lekkim ruchem ramion. Wdech i wydech. Powoli opuszczamy. I znowu wdech i wydech.
Jeszcze 3 razy. 3, 2, 1. Stopy na szerokość naszych bioder. Unosimy na przemian prawe, lewe ramię. Pamiętajcie, osoby z wysokim ciśnieniem niżej, dłoń na wysokości naszej głowy. A kto jest ok, to może wysoko unosić ramię nad głowę. Wdech i wydech. Tyle, żeby to ramię nie znajdowało się przed naszą twarzą, bo to jest rotacja wtedy. Chodzi o uniesienie, tak aby ramię było w linii z naszym uchem. Wdech unosimy, wydech opuszczamy. I znowu wdech i wydech. Będziemy wykonywać krok do boku. Teraz tylko 2 kroki. 1 i 2. Dołączymy do tego ruch ramion. Łączymy dłonie razem i na zewnątrz. W którym to będzie momencie? Nieważne. Jeżeli to będzie zbyt dla Was skomplikowane, bo ktoś nigdy nie ćwiczył, tak żeby tu był ruch dolnej i górnej części ciała w tym samym czasie, kontrolować, co mają robić górna i dolna część, to na razie tylko same nogi, a z czasem przyjdą Wam ramiona. Ale jeśli ktoś już robił aerobik ze mną czy gimnastykę, to już nie powinniście mieć problemu z tą koordynacją. Więc pamiętajcie, na miarę własnych możliwości zawsze. To są propozycje, ja Was nie widzę, więc nie mogę tu bardziej dopasować do Waszych potrzeb. Wracamy do marszu. I teraz pięty. Noga do przodu i pięta dotyka podłogi. Ramiona wzdłuż ciała lub na biodrach, jak Wam będzie wygodniej, tylko znowu nie przechylamy się. Sylwetka jest wyprostowana, więc żeby tą piętą dotknąć, to musicie drugą nogę lekko ugiąć w kolanie. Więc znowu doskonałe ćwiczenie na kostki i kolana, na równowagę. Cały czas koncentrujemy się na tych samych partiach, na tych samych częściach ciała. Przechodzimy do części drugiej, czyli nasze ćwiczenia z użyciem i potem pozycji siedzącej na krześle. Może być sofa, może być też fotel, co tam macie, ja też sama mam pufę.
Pierwsze ćwiczenie. Mamy krzesło przed sobą. Ustawiamy stopę na naszym krześle czy sofie. Fotel może być trochę zbyt wysoki, więc dopasujcie. Ramiona ściągamy do tyłu, tak żeby zaangażować mięśnie pleców. Tu ściągamy mięśnie między łopatkami. Być może dłonie będą, być może ramiona będą tutaj wzdłuż ciała, a być może jesteście w stanie zapleść dłonie razem, tak żeby jeszcze bardziej rozciągać klatkę piersiową, ale to już w zależności od tego, jaki jest zakres ruchu w barkach. I teraz powoli, kontrolowanym ruchem, chyba że ktoś nie ma odwagi, to przy ścianie czy przy krześle jedną dłonią się wspomaga. Wdech i przy wydechu próbujemy wykonać skłon do przodu. Cały czas mieć wyciągnięty kręgosłup, czyli nie garbimy się, nie chodzi o ciągnięcie brody czy głowy w dół, tylko aby wykonać ruch z przechylenia bioder. Wdech i wydech. Raz, że wzmacniamy mięśnie nóg, szczególnie tutaj okolice kostki, kolano. Rozciągamy dolną część pleców. No i tutaj pracujemy nad mocną równowagą. Jeszcze raz, kto może, wdech i wydech. Zmieniamy stronę. Ustawiamy stopę. Druga stopa, palce skierowane do przodu. Znowu kto nie bardzo się czuje tutaj, żeby to wykonywać bez wsparcia, to jak najbardziej użyjcie, co tam macie. Wdech i wydech. To jest bardzo fajne, bardzo pozytywne ćwiczenie. I ostatni raz. Usiądziemy na naszym krześle. Pamiętacie? Zawsze na krawędzi krzesła nie używamy oparcia. Stopy na szerokość bioder. Porozciągajmy trochę mięśnie szyi i karku, czyli głowa na boki. Swobodnym, kontrolowanym ruchem. Łączcie ruch z oddechem, czyli wdech na jedną, wdech I wydech. Teraz głowa na boki. Znowu bardzo ostrożnie. Pracujemy z mięśniami szyi. Tych ruchów nie wykonujemy zbyt wiele albo wcale w ciągu dnia, bo nie mamy takiej potrzeby, ale to jest właśnie ten moment, w którym możemy tu popracować, ale zachowując ostrożność. Wdech, powoli wydech. Może jeszcze jeden raz. Teraz będziemy unosić głowę i powoli opuszczać. Z wdechem broda do góry. Z wydechem opuszczamy. Kto ma elastyczne mięśnie szyi, karku i pleców, to tą głowę da bardzo nisko, nawet przyciągnie brodę blisko do mostka. A kto ma te mięśnie przykurczone, sztywne, to będzie czuł plecy. Rozciągają się plecy przy głowie ruchu w dół. Rozciągamy mięśnie pleców. Wdech. Powoli wydech. I jeszcze jeden raz. Czuliście? Plecy czy porozciągane są? Dajcie znać w komentarzu. Teraz pomaszerujemy trochę na boki, do środka i na zewnątrz. Pamiętajcie, żeby kolano było zawsze tam, gdzie stopa. Więc jeżeli kolana nie chcą już dalej iść, bo tu zakres w biodrze nas ogranicza, no to dopasujcie, gdzie pozycja stopy powinna być. Nie robimy nic na siłę. Nie ma żadnych zawodów, nie ma idealnego wykonania ćwiczenia. Jest tylko wasza opcja. Zawsze powtarzałam na ćwiczeniach grupowych, że to jest najważniejsze. Ta strefa, mata, nic więcej. Ciebie interesuje tylko to, co dzieje się na macie, czyli to, co dzieje się z twoim ciałem. Nie porównuj się do nikogo. Rób na tyle, ile twoje ciało może. Bo po to jesteś na ćwiczeniach. Nie żeby obserwować innych, tylko żeby poprawiać swoją kondycję, wzmacniać mięśnie, stawy.
Żeby być sprawniejszym i bardziej zadowolonym z życia, bo to też bardzo wpływa na naszą psychikę. Jeszcze raz wdech na zewnątrz, wydech do środka. Stopy, kolana na szerokość bioder i powoli skłon do przodu. Ktoś może pozostać tu na przedramionach opartych na nogach lub jeszcze je przesunąć, może łokcie, a może schodzicie jeszcze niżej. Cały czas mamy ramiona w linii z naszymi kolanami, tak żeby było wsparcie. Nie chcemy obciążać odcinka lędźwiowego, tylko chcemy go rozciągnąć. Więc tu cały czas nasze dłonie lub ramiona opierają się na nogach. Wyżej lub niżej, w zależności od tego, jak nisko schodzicie z tym skłonem. A to jest tylko kwestia porozciągania mięśni pleców. Więc jeżeli czujecie, że są sztywne i ten ruch jest bardzo ograniczony, tyle na przykład, możecie zrobić, nic więcej, to nie mówcie sobie, że to nie jest ćwiczenie dla Was, bo właśnie jest dla Was jak najbardziej. To już oznacza, że ta ruchomość w odcinku lędźwiowym jest bardzo mała i kręgosłup jest już bardzo usztywniony. To jest bardzo często powodem bólu pleców. Po prostu brak ruchu, brak pełnego zakresu ruchu we wszystkich stawach. Wdech, pozycja wyprostowana. Wydech na tyle, ile możecie. Skłon do przodu. Może jeszcze raz wdech i wydech. Dobrze. Świetnie. To na zakończenie jeszcze ćwiczenie naszych dłoni. Dłonie mamy skierowane do góry i próbujemy tutaj pracować z nadgarstków. Wdech i wydech. Sprawdźcie, co się dzieje z kolanami. Czy schodzą się do środka, czy są prawidłowo ustawione. Jeśli nie, korygujcie. Ramiona blisko ciała. Pamiętajcie, tu nasze stówki pod pachami, żeby nie wypadły. Wdech i wydech. Doskonałe ćwiczenie na porozciąganie mięśni dłoni, mięśni przedramienia, wzmocnienie nadgarstków. Wdech i wydech. Jeszcze trzy ostatnie powtórzenia. 3, 2, 1. Super! To wszystko na dzisiaj. Przepinamy naszą wirtualną piątkę.